Witajcie. Jak widzicie, mam bardzo sfatygowane lampy. One brudne są też dodatkowo, ale są sfatygowane, bo już ten plastik nie jest taki jak należy. Więc zakupiłem sobie taki oto zestaw K2. Powiem Wam szczerze, że jeszcze w K2 tego nie widziałem, a już widziałem na tych chińskich portalach dosyć dawno, że te czajniczki były, magiczne czajniczki były dostępne. No i aha, jeszcze buteleczkę wziąłem, bo ją przestawiłem, bo zobaczcie, jak przyszła przesyłka, to tak jakby się to powylewało, więc postawiłem pionowo, żeby tu się to nie wylewało. Jest czajniczek, jest zasilanie, co prawda tu na 220, ale w tych chińskich wynalazkach widziałem, że też było pod zapalniczkę samochodową, więc po prostu musimy szczyścić to wszystko. Zresztą zobaczmy, co tu producent napisał, gdzie mamy tą polską instrukcję. Polską instrukcję gdzieś mamy, żebym ja coś nie przekręcił. No i zaleca się użycie rękawiczek ochronnych oraz maski chroniącej drogi oddechowej. Na szczęście wszystko mamy. Unikać kontaktu płynu z jakąkolwiek powierzchnią. Zestaw nie nadaje się do regeneracji szklanych reflektorów. No bo to zdzieramy plastik i tyle. Oczyścić dokładnie reflektory i zabezpieczając sąsiadujące z nimi części. A co zrobione? Nie czyściłem, bo zetrzemy i tak papierem ściernym. Użyć papieru wodnego w zależności od stanu reflektorów, zaczynając od niższych i stopniowo przechodząc do wyższych gradacji. Przy mocno zniszczonych reflektorach 800 do 3000, przy mniej zniszczonych 1500 do 3000. Ja uważam, że te moje to są bardzo zniszczone, więc polecimy sobie do 800. Po prostu można też od większych, ale wtedy bardziej trzeba trzeć. Dokładnie osuszyć i otłuścić powierzchnię. Po tym całym czyszczeniu to jest jedna rzecz. Oj, strasznie wieje. Nalać płyn do załączonego do zestawu kubka, maksymalnie do połowy, no bo podejrzewam, że jakby było więcej, to ten kubek by nie rozgrzał dostatecznie tego środka. To jest środek, który ma niższą temperaturę wrzenia niż woda. Już nawet nie wiem dokładnie, powiem Wam, że nie zagłębiałem się i po prostu on wytwarza taką parę. Przy pomocy podłączonego kubka nanieść parę na powierzchnię reflektora. Maksymalny jednorazowy czas pracy urządzenia nie powinien przekroczyć 20 minut. Pozostawić na około 8 godzin w suchym pomieszczeniu do utwardzenia. Niewykorzystany płyn przelać do aluminiowej butelki, dokładnie dokręcić nakrętkę. Czyli widzicie, szybka, prosta instrukcja. Nie ma co robić, nie ma co czekać, więc zaczniemy sobie tu wszystko działać. W kubku jeszcze były takie uszczelki, żeby można było sobie je tu wcisnąć na tego Żeby go uszczelnić, żeby bokiem nam ta para nie uciekała. No i ja miałem używać takiego oto krążka, który tam się stosuje do polerowania. Tu się różne rzeczy można przyczepić. On jest albo na szlifierkę, albo na wiertarkę, wkrętarkę, także można regulować sobie i tu po prostu jechać. Ale że to jest film taki pokazowy i nie każdy może to mieć i nie naciągać na dodatkowe koszta, zrobimy sobie za pomocą tarcz. Ja te tarcze nawet kupiłem i teraz szukamy tej 80. 80, dobra, mamy 80, a jeszcze 1500 muszę zamoczyć, bo nie zamoczyłem. Oczywiście najpierw musimy spryskać tą powierzchnię, no bo na mokro będziemy szlifować. I bierzemy papier. Papier też był zamoczony. 800 jest to liczba ziaren, ile przypada na konkretną warstwę. Już nie dokładnie nie wiem na jaką warstwę, więc im drobniejsze te ziarna tu są, to jest tym większa cyfra. Czyli po prostu im większa cyfra, im więcej tych ziaren na daną powierzchnię, to tym polerowanie jest delikatniejsze, mniej szorstkie. Więc szorujemy. A jeszcze to osłonę, to głównie chodzi o to pewnie, żeby nie zahaczyć lakier i też żeby ten czajniczek tym środkiem nie działać, bo kto wie, co tam może się z tym lakierem stać. Ja podniosłem maskę sobie, żeby tu ułatwić, bo akurat taką konstrukcję lamp mam, że mogę. No więc dobra. Przeszorowałem to wszystko, ręcznie oczywiście. Pierwsza pojechała 800, potem 1200, następnie papier 1500, potem 2000 i 3000 na samym końcu. Starałem się tak, żeby cały czas to było nawilżone, żeby papier nie tarł tak sucho po tej powierzchni, tylko żeby po prostu się ślizgał. Czyli cały czas musiała być nawilżona ta lampa. Czyli ja sobie tu psikałem po trochu. No i oczywiście tu w wiadereczku widzicie, mam te papiery wszystkie cały czas namoczone. No i teraz co? Przeczyścimy. Tam mówili osuszyć, otłuścić, ale my sobie przeczyścimy szmatką sobie zetrę. Jeszcze oczywiście mam tą dmuchawkę. To mogę sobie tą dmuchawką jeszcze dmuchnąć, ale I czekamy, aż to się wyschnie. Może za ten czas, jak to będzie schło, ta lampa, ja sobie po prostu wezmę, zrobię drugą, tylko że drugą lampę już myślę dla porównania pojadę szlifiereczką, mam taką z obrotami regulowanymi. Czy wkrętarką? Nie, szlifierką zobaczymy. O, także lampa jest już wytarta, ona musi podeschnąć. Chyba jednak przerzucę się na ręczne, bo zobaczcie się, jakie ślady zostają, także szkoda, żeby tą lampę uszkodzić, bo no, można zawsze nową kupić, prawda? No ale także ja polecę to wszystko ręcznie. Akurat za ten czas tą zrobimy, tamta wyschnie i będzie gitara. No i zakładamy maskę, żeby było BHP, żeby ktoś mnie posądził, że potem przy oglądaniu filmu się coś mu stało. Lejemy. I lejemy pół kubka. Tu podejrzewam, że tu powinno się zerwać tą zawleczkę, tylko to jakoś albo mi się trafił taki felerny egzemplarz. Tak jak mówiłem, jak wyjąłem z opakowania, już było rozlane. Więc no to tu. Zamykamy i czekamy na, podłączamy i czekamy na dżina. Ding, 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 ding.
Ok, zobaczcie. Ćwierć kubka poszło na dwie lampy. Czyli całkiem wydajne to jest. I możemy jeszcze to gdzieś użyć. Ale na razie zlewamy. Tak jak Wam pokazywałem wcześniej, ćwierć kubka zostało, czyli powiedzmy ćwierć kubka było potrzebne na dwie lampy, bo tamta lampa też już jest zrobiona. Zobaczcie, to jest taki środek, aż tu odbarwiło tą naklejkę, tak na czarno zabarwiło. Także wszędzie brudu. On ma zapach taki rozpuszczalnikowy. No i efekt jest fajny. Nawet, zresztą tak jak widzicie. Się zastanawiam, czy nie lepiej było zastosować tą rurkę. Po prostu, bo tu mam taki skos tej lampy, że lepiej by mi było manewrować tą rureczką, żeby tu dotrzeć w te wszystkie miejsca, które była taka potrzeba. Więc teraz 8 godzin musimy odczekać, a to wszystko stwardnieje. Jeszcze moje takie przemyślenia, bo też co niektórzy biorą, czyszczą to i lakierują. I teraz, czy ten środek niby działa na takiej zasadzie, że odnawia tą powierzchnię, prawda? Czyli co, on ją rozpuszcza jakoś, czy jaki ma wpływ na to po prostu, że ona się robi taka delikatna, gładka, a może to po prostu jest też taki zapach rozpuszczalnikowy jest, tak jak teraz tak sobie niuchnę do kubeczka, to To może po prostu to jest taki lakier parowo nanoszony. Nie wiem, czy głupotę w tym momencie powiedziałem. No ale to może niech się wypowiedzą osoby, które się na tym lepiej znają. W każdym bądź razie naprawiłem te lampy, znaczy naprawiłem, doprowadziłem je do ładnego stanu. Tu od środka widzę, że tam od środka też one są brudne trochę i też mają taką powierzchnię. Może na tej tak nie widać. Może na tej tak nie widać. Chyba, zaraz się przyjrzyjmy. Nie, ale na tej drugiej tu z tyłu, znaczy tu, zobaczcie, nie wiem, czy kamera to wyłapie, czy nie wyłapie. Są takie mikro jakby popękania. I też kwestia tego, czy no tego po prostu nie zlikwidowało się, ale to już jest, myślę, problem bardziej tego, że te lampy, one też są pewnie z 2004 roku. Chyba tak, bo to jest 0404, także też wiekowe, więc ten plastik mógł się okształcić. To my tylko żeśmy go trochę podratowali, żeby nam inaczej służył i żeby nam lepiej to wszystko świeciło. No to teraz nieźle zrobiłem. Wiecie co, nachlapałem na to, a to miało poczekać, aż się utwardzi. Stwardnieje. No ale zobaczymy, ja tam zaraz wezmę papierowy ręcznik i postaram się to zetrzeć. Miejmy nadzieję, że to nie wpłynie jakoś, a jak wpłynie, to będziecie mieć taką informację na wideo. No i jeszcze zanim mowa końcowa, to tu dopowiem jeszcze takie spostrzeżenia. Teraz lampa jest brudna, bo już trochę pojeździłem, więc dogrywam to po pewnym czasie. Ale jak widzieliście, ciężko było tu wyoperować, bo ta lampa tak zachodzi do góry już. Bałem się, że się trochę to wyleje, więc no tu powiedzmy dałem sobie radę z czajniczkiem, ale przeszedłem do drugiej lampy i drugą lampę już ogarnąłem za pomocą tego wężyka. I wszystko byłoby fajnie, gdybym ja go nie zagiął tak w dół i po prostu kropelka, zamiast tworzyć się para, wytworzyła się taka kropelka i ona spadła tu, się zrobił taki zaciek. Próbowałem to potem jeszcze zniwelować. Nie wiem, czy widać to, czy nie widać, ale jest po prostu taki tu kropelka i tu taki zaciek zrobiony. I próbowałem to potem jeszcze zniwelować tak, żeby to wyrównać. Troszkę się wyrównało, ale tu jak się przyjrzymy z bliska, to to widać. Nie złapę tego chyba.
No w każdym bądź razie jest taka kropelka rozciągnięta. No więc trzeba uważać po prostu, żeby używając tego wężyka, czy nawet tamtego, żeby nam trochę nie wylało, bo się zrobi po prostu taki nieładny efekcik. No i jeszcze jedna sprawa, jak tamtą lampę kończyłem, to przeszedłem, to akurat zaczęło nam trochę kropić i wyobraźcie sobie, że ja tę kroplę wziąłem ręcznika papierowego, chciałem usunąć. O, i gdzieś tu, no ciężko to jest widać, żeby się nagrało. O, tu jest jedna kropla, o, i tu jest takie moja przycierka już papierem, ręcznikiem suchym. Po prostu mogłem to zostawić, bo na tamtej lampie krople zostawiłem i po prostu to jakoś tam wytrzymało. Także trzeba robić w takich warunkach, żeby było osłonięte od deszczu, żeby nas nie złapał w momencie, póki ten klosz jeszcze nie stwardniał. I ja to przytarłem. No to ja zostawiłem. Zobaczymy, jak będzie się to zachowywało. I najwyżej po pewnym czasie, jak pojeździmy, nie wiem, może po prostu wróci ten efekt takiej skorodowanej lampy, może nie. No i po pewnym czasie zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało i wtedy sobie zrobię jeszcze raz, poprawię już na dokładnie z zachowaniem tych wszystkich moich spostrzeżeń, które tu wynikły podczas tego całego procesu odnawiania tych lamp. Czyli co? Delikatnie z tymi, <laughs> delikatnie z tą mokrą taśmą. No ale dobra, mamy efekt końcowy, także widzicie, co się dzieje, jak się nie uważa tak samo. I też tu takie, zresztą każdemu mogło się zdarzyć, prawda? Tu jeszcze wezmę trochę tej wilgoci. No i odstawiamy samochód do obeschnięcia, że się tak wyrażę, do wyschnięcia pełnego utwardzenia się tego produktu. No i zobaczymy, jak to będzie się w nocy sprawowało podczas jazdy, ale podejrzewam, że na pewno będzie lepiej, bo zobaczcie, jaka różnica jest. No i to by było na tyle. Mamy wyczyszczone lampy, zregenerowane, jeżeli można to tak nazwać. Oczywiście standardowo na zakończenie zapraszam do komentowania. Głównie osoby, które coś więcej mogą powiedzieć na temat tego płynu, tego środka. Czy on bardziej działa jako taki lakier tworzący powłokę, czy bardziej jako taki środek regenerujący, nie wiem, roztapiający tą powierzchnię plastikową. No ciężko mi powiedzieć. A i jeszcze jedna uwaga, jak teraz tu akurat wiatr wiał, dobrze by było w zacienionym jakimś miejscu, żeby nie dmuchało, bo po prostu ciężko jest opanować tą chmurkę, której nie widać zresztą. No ale to by było na tyle. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!